Nie wiem, czy to, wiesz, ktoś nie przekręcił twojej wypowiedzi, że oglądasz filmy dla dorosłych, żeby zobaczyć, jak diabeł kusi.
Nie, znaczy to jest tak, że czasami jest coś takiego, że na przykład Bóg mi powie, oglądnij horror. Albo coś, ten film dla dorosłych to podałem pewnie może w jakimś nauczaniu jako przykład, gdzie Duch Święty może przynaglić osobę wierzącą, szczególnie nauczyciela, żeby na przykład obejrzał horror, to taki bardziej przykład, horror, w którym są pokazywane różne psychologiczne mechanizmy, które później możemy odwrócić, kiedy znasz mechanizmy Boże i pomóc tym samym ludziom, nie? A nie, że teraz
O, czyli żeby sobie wyobrażasz, że jak jest ta pani z tym panem i sobie wyobrażasz, że...
Mówię o horrorach.
Ale powiedzmy, to taka wypowiedź padła, to padło to z twoich ust, czy nie?
Aha, że pornusy.
Czy ktoś ci...
Nie pamiętam, żeby coś takiego padło z moich ust, że ja pornusy oglądam, żeby się czegoś nauczyć o mechanizmie duchowym.
Nie, żeby zobaczyć, jak szatan kusi.
<laughs> Jak szatan kusi. Nie pamiętam takich. To musiałby mi...
Nie, to gdzieś przeczytałem.
Nie, wiesz, a nawet nie wiem, no nie wiem, jak się do tego odnieść, bo to jest bez sensu. W sensie...
Tak? A nie, no to może to nie jest prawdziwa informacja, nie?
No to jakby wiesz, nie pamiętam, naprawdę trzeba by było pokazać mi kontekst, wtedy się odniosę, bo tak to...
A wróćmy właśnie do...
Ja pamiętam właśnie horrory i tak dalej, jakieś pornosy. To było, że Artur Ceroński powiedział, że masz sobie włączyć najlepszego pornuska, to Artur, nie ja. I było, że masz wtedy modlić się tam na językach i masz wtedy wyznawać Jezusa właśnie przy tym pornusie, żeby być od tego uodpornionym, ale to też jest kontekst, to nie jest tak, że każdy ma takie rzeczy robić, tylko to trzeba zrozumieć pewną rzecz, że jeżeli człowiek ma naprawdę z tym problem, to on się tego boi, a jak się czegoś boisz, to tego unikasz, a później do tego dążysz, tak? Podświadomie jest taki mechanizm w człowieku, że jak on się czegoś nadmiernie boi, to do tego...
Ta, trauma, że jak niby ktoś miał wypadek samochodowy, to powinien później jeszcze wsiąść do samochodu, się chociaż raz przejechać, że się...
Na przykład, więc powinieneś się przejechać na tym pornusku i wtedy pomodlić się do Boga, a nie uciekać od
O,
Okej.
Niego. I to jest takie coś, to jest
<laughs> Jasne.
a.
załatwienie, to jest jazda i wiesz, i dlatego nas nie cierpią chrześcijanie, bo nas nie cierpią chrześcijanie za to, co my mówimy. Ale ja mówię, ale co ja mam się bać pornusów, kurde, co ja mam się bać, w ogóle życia mam się bać? Właśnie i do frików nie pójdę, bo tam sama patola, jak to ludzie mówią, a ja mówię, a Jezus szedł do ciemnego świata, no gdzie ma światło świecić, jak nie w ciemności?
No właśnie.
To